Szczęść Boże w piątą niedzielę Wielkiego Postu. A ty co mówisz? Myślicie, że chcieli faryzeusze i uczeni w piśmie znać opinię Jezusa na temat potępianej kobiety? Wątpię, żeby to ich obchodziło. Oni mieli literę prawa i to dla nich było najważniejsze. Jedyne, co chcieli wiedzieć, to czy to prawo Jezus złamie. Czy sprzeciwi się przepisom, by mieli powód do zniszczenia go. Jednego nie wzięli pod uwagę, że stanęli wobec tego, który w słowie jest mocny. Skoro podczas kuszenia na pustyni nie uległ zachętom szatana, to czy ulegnie zwykłym ludziom? Spodziewali się, że słowo, którym chcą toczyć bitwę, ugodzi w nich samych. Dzieje się to za każdym razem, kiedy wyciągamy jeden fragment, jakiś urywek, który pasuje nam do scenariusza, by nam się wszystko potwierdzało. A pomijamy szerszy kontekst. Stajemy się radykalni wtedy, gdy konsekwencje złych czynów ma ponieść ktoś inny. Wobec siebie nagle szukamy wytłumaczenia, że przepis mówi o karze, ale są jeszcze inne, które mogą coś usprawiedliwić, załagodzić. Bywamy w pierwszym rzędzie do krzyczenia o życiu w prawdzie, jednocześnie zajmując miejsca z tyłu, kiedy samemu należy w niej żyć. No bo dziś wszystkim Pan stawia sprawę jasno. Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Sądzenie nie idzie nam dobrze. Powiem, że nawet wręcz tragicznie. Ewangelista Jan, opisując to wydarzenie, wskazuje, że sąd należy do Boga, bo On jest miłosierny. W innym przypadku, tak jak zapisał święty Tomasz z Akwinu, sprawiedliwość bez miłosierdzia jest okrucieństwem. Miłosierdzie bez sprawiedliwości jest matką nieporządku i ruiny. Czy ty uważasz, że Bóg jest okrutny, tak jak potrafi być człowiek? Czy Bóg, wydając osąd, pozbawia nas wcześniej możliwości poprawy? Gdyby tak było, to czy odesłałby tę kobietę po słowach „ja ciebie nie potępiam, idź, a od tej chwili już nie grzesz"? On nie ma grzechu, ale jednak nie uniósł kamienia, by w nią wymierzyć zgodnie z przepisami. Nie zrobił tego, bo właśnie patrzy szerzej, widzi więcej i więcej też od człowieka oczekuje. Zanim jednak ktoś wpadnie w hura optymizm, że wszystko można robić, bo, bo Bóg i tak przebaczy, to znaczy, że niczego nie pojął. Nasze życie jako cel ma postawione zbawienie. Celujemy w życie wieczne z Bogiem, czyli poprzeczka jest zawieszona wysoko. Kobieta, którą przyprowadzono zapewne w momencie jej publicznego oskarżenia, zrobiła tak szczegółowy rachunek sumienia, że nam się pewnie nigdy takiego nie udało zrobić. Ona stała wobec wszystkich na widoku, wystawiona na pośmiewisko i krytykę.
I to jest nasz największy strach, żeby nasze grzechy nie były oceniane przez innych. Dlatego spowiedź nie jest publiczna, indywidualna. To na grupie wsparcia muszę powiedzieć na głos o swoim powodzie, dlaczego się tu znalazłem, na przykład, że jestem uzależniony, bo mówię to wobec podobnych do siebie, znających problem. I ich doświadczenie ma mi pomóc się zmieniać. Natomiast w spowiedzi mówię na głos do siebie, jaki to grzech popełniłem, ale mówię go wobec Boga miłosiernego, który nie ma grzechu. Mówię Mu, że upadłem i liczę na Jego wsparcie, bym stawał się lepszy. Tyle w zupełności wystarczy, bym poczuł wstyd w swoim życiem, bym poczuł zagrożenie, iż mogę stracić to, co sobie postawiłem za cel. Wejść do raju. Jezus swoim słowem, że kto nie ma grzechu, niech rzuci kamieniem, sprawił, że to oskarżyciele stanęli na równi z kobietą, na tym samym placu jako winni. Bo życie nas nie szanuje, jeśli my sami siebie nie szanujemy. Napomnienia czy przestrogi, jakie odkrywamy w Słowie Bożym, nie są naszym potępieniem, ale stają się dla nas okazją, byśmy inaczej spojrzeli na siebie. Jezus nie powiedział do tej kobiety grzesznico, ale powiedział do niej niewiasto. Wyciągnął na wierzch to, co piękne, być może właśnie przez grzech zostało zakopane. Przywrócił jej wiarę we własną godność. I to był dialog pełen miłosierdzia. Niech każda spowiedź dla nas będzie tym samym, byśmy odchodzili z podniesioną głową i obdarowani przebaczeniem. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.